Od dobrych kilku lat obserwuję pewien trend. Jest on ultranegatywny i dotyczy nas wszystkich, łącznie ze mną. Dzisiaj chyba sam również będę musiał uderzyć się w pierś i przyznać do winy. Nadszedł czas, by pewne rzeczy powiedzieć głośno, bo może jeszcze nie jest za późno, ale mam wrażenie, że chyba niestety już jest. Dlatego zapnijcie pasy, bo za chwilę usłyszycie kilka słów prawdy, której tak naprawdę wcale nie chcecie usłyszeć. Lecz nawet najbardziej gorzka prawda jest lepsza niż najsłodsze kłamstwo. Może was to urazi, może przyznacie mi rację, ale chyba najważniejsze jest to, by pewnych rzeczy być po prostu świadomym. Zanim przejdę do sedna sprawy, muszę najpierw opowiedzieć pewną historię, która trochę lepiej nakreśli temat. Pamiętam, jak w okolicach dwutysięcznego roku byłem w jednej z pierwszych klas liceum plastycznego. Byłem na kierunku snycerstwo. Dla niewtajemniczonych jest to rzeźba w drewnie. Jako temat pracy wybrałem sobie płaskorzeźbę przedstawiającą popiersie czeskiego malarza Alfonsa Muchy. Ale był pewien problem. Chciałem zrobić ten szkic, ale nauczyciele nie chcieli mnie wypuścić z zajęć, żebym mógł poszukać jakiejś fotografii artysty w bibliotece. Mówili, wyjdziesz na godzinę z pracowni, a potem i tak nic nie znajdziesz. Ja w tym momencie powiedziałem, panie profesorze szanowny, jakiej biblioteki? Skoczę do kafejki internetowej i wydrukuję portret Muchy w pięć minut. Dla młodszych widzów kanału wyjaśnię, czym były kafejki internetowe. To takie miejsce z dostępem do neta, gdzie się chodziło pograć w gry online albo po cokolwiek związanego z internetem, jeśli nie miało się go w domu. Przez krótki czas były bardzo popularne. Potem wszyscy już mieli internet u siebie i cała idea kafejek przeszła do historii. W każdym razie dali mi rzeczywiście dziesięć minut. Akurat taka kafejka była zaraz koło szkoły. Skoczyłem do niej, wydrukowałem portret Muchy i triumfalnie wróciłem do pracowni. Dzięki temu zrobiłem tą pracę i to był chyba pierwszy raz, kiedy internet pomógł mi w stworzeniu czegoś związanego ze sztuką. Później sprawy potoczyły się bardzo szybko. Jeszcze nie raz korzystałem z jego pomocy, by zdobyć jakieś referencje albo szukając inspiracji do jakiegoś nowego projektu, albo rysunku czy obrazu. W tym czasie internet z uwagi na pomoc przy tworzeniu stał się moim, lub raczej naszym, bo oczywiście nie tylko ja z niego korzystałem, narzędziem do tworzenia. Wszystko było na dobrej drodze. My jako młodzi artyści zyskaliśmy świetne źródło inspiracji, referencji i nawet informacji co do rysunku, malarstwa czy ilustracji, bo powstały pierwsze fora zajmujące się tym tematem. Ale również w tym czasie wraz z wejściem właśnie forów i możliwości wypowiadania się publicznie różnych ludzi, zaczęło się dziać coś niepokojącego. Zjawisko to pogłębiło się wraz z pojawieniem się mediów społecznościowych. Słowo zjawisko nie jest może dobrym określeniem, jest to raczej zbiór zjawisk, które zaraz przedstawię. Ich rezultat jest moim zdaniem dramatyczny. Mam nieodparte wrażenie, że wszelkiego rodzaju sztuki wizualne zaczynają ginąć na naszych oczach i pojawienie się sztucznej inteligencji wcale nie ma tu nic do rzeczy. To my to sobie zrobiliśmy, nie żadne A I.
Tytuł filmu jest jasny i teraz właśnie do niego nawiążę. To TikTok, ale nie tylko on, lecz wszelkiego rodzaju media społecznościowe zabijają rysunek. Przedstawię wam kilka powodów, dlaczego tak uważam. Pierwszy z nich jest chyba najbardziej destrukcyjny. TikTok i wszelkiego rodzaju rolki, shorty, reelsy, a raczej twórcy je publikujący, totalnie negują rysunek jako zwykłe hobby. Sposób na spędzanie wolnego czasu i dziedzinę, w której wcale nie trzeba być najlepszym. Zastanów się, kiedy ostatni raz widziałeś w internecie kiepską pracę, z której twórca był zadowolony, bo jej celem miało być po prostu miłe spędzenie czasu, a nie pokazanie, że jestem zawodowcem. I tutaj sam muszę się uderzyć w pierś, bo ja również należę do tych twórców. Jednak na swoje usprawiedliwienie mogę tylko powiedzieć to, że właśnie krótka forma, która teraz rządzi w internecie, nie pozwala na przedstawienie wszystkich powodów i niuansów tworzenia. Z drugiej strony sam proces dążenia do perfekcji nauki rysunku jest bardzo wartościowy w życiu, bo szkoli nasz charakter, uczy cierpliwości i daje mega ważną umiejętność, którą możemy wykorzystać w bardzo wielu innych dziedzinach życia, czyli zdolność radzenia sobie z porażką i wyciąganie wniosków z popełnionych błędów oraz traktowanie ich jako podstawę do zwiększania poziomu prac. Dlatego uważam, że nie ma jednego właściwego kierunku rozwoju w rysunku. Dążenie do perfekcji też jest kluczowe. Ale etap traktowania rysunku jako hobby jest niezwykle ważny, bo to właśnie na nim rozwijamy pasję. To teraz decydujemy, czy iść w to dalej, czy w ogóle się za to nie brać. Internet jest w tym wypadku bardzo skrajny, wręcz zero-jedynkowy. Albo jesteś turbo profesjonalny, albo nawet się nie pokazuj, bo cię zjedzą w komentarzach. Nie ma nic pomiędzy. Teraz widzę, że praktycznie każdy, kto rysuje, już od razu planuje, jak zacząć monetyzować swoje hobby, albo myśli, jak się będzie z niego utrzymywać w przyszłości. Był taki czas, w którym Instagram i TikTok pod hashtagiem rysunek w dziewięćdziesięciu procentach pokazywał portrety na zamówienie. Na szczęście trochę to już się uspokoiło, ale nie mogę powiedzieć, żeby znikło. Jednak cały czas jest dziwna tendencja, że nie można robić niczego bez próby wymyślenia sposobu, by na tym zarobić. Panuje pewna idea, że wszystko musi przynosić pieniądze, a robienie czegokolwiek dla przyjemności to po prostu strata czasu. Zapewne jest to pewnego rodzaju naturalna droga, którą rozumiem. Ktoś pokazuje pracę, widzom się one podobają i chcieliby mieć coś podobnego u siebie. To bardzo dobre zjawisko, ale chodzi mi tutaj o tę zero-jedynkowość, o brak wszystkiego pomiędzy. Albo hobby, albo pełen etat. Nic poza tym. Nie uszło to uwagi również producentom wszelkiego rodzaju przyborów. Oni też pokazują, że jak chcesz być lepszy, to jedyną drogą jest praca z lepszymi materiałami.
Dzisiaj rysunek czy malarstwo może być naprawdę ultra drogie. Przecież profesjonaliści muszą pracować na profesjonalnych rzeczach. Robiąc research do tego filmu, znalazłem blok akwarelowy składający się z dwudziestu kartek za prawie czterysta złotych. Jedna czysta kartka tego papieru kosztuje prawie dwie dychy. Idziemy dalej. Najdroższy zestaw kredek złożony ze stu kolorów kosztuje, uwaga, uwaga, dwa tysiące sto złotych. dwadzieścia lat temu kredki składały się co najwyżej z dwudziestu kolorów i kosztowały może dziesięć złotych. Używały ich tylko dzieci. Dzisiaj kredki stały się narzędziem dla profesjonalistów, choć prywatnie nie wiem, co profesjonalnego może być w narzędziu, którego proces pracy w porównaniu do farb jest dużo dłuższy, fizycznie bardziej męczący, ale jednocześnie wymagający znacznie mniej umiejętności praktycznych. Ale to już inny temat, choć nieco zahaczający o ten dzisiejszy. Znowu tutaj trzeba zachować dobre proporcje. Owszem, dobrej jakości przybory są ważne, ale bez przesady. Trzeba zachować zdrowy rozsądek. Ostatecznie najważniejsze jest to, co tworzymy na papierze, a nie to, jakiej on jest jakości. Mam dziwne wrażenie, że niektórzy bardziej kolekcjonują hiperdrogie przybory, niż tak naprawdę coś przy ich pomocy tworzą. Osobiście, gdybym miał mieć zestaw kredek za dwa koła, to chyba szkoda byłoby mi go używać. Pięknie na Instagramie wyglądają odpicowane stanowiska z pierdyliardem kolorów, kredek czy markerów zaraz obok stosów bloków, których zakres faktur sięga od gładkości skóry koreańskiej influencerki aż do chropowatości asfaltu po zimie na polskim boisku. Tylko czy taka pracownia to miejsce kreatywnego działania, czy scenografia stworzona przez kolekcjonera zmagającego się z problemem nadmiernej konsumpcji? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Innym zjawiskiem, które moim zdaniem zabija rysunek w mediach społecznościowych, jest oczywiście chęć zaistnienia. Jako artyści chcemy być zauważeni. To naturalne. Ale przed erą internetu, jeśli rysowałeś czy rysowałaś, to tylko twoja najbliższa grupa o tym wiedziała. Wyróżniałeś się tym na podwórku, w rodzinie czy w klasie. Dzisiaj tą klasą jest cała planeta. Od razu, na dzień dobry. Jak myślisz, czy łatwiej jest się przebić między taką ilością ludzi? Jeśli masz dobry poziom prac, to zapomnij o tym. Jeśli masz ultra dobry lub mistrzowski poziom, to być może, ale zajmie ci to dobrych kilka lat. Co więc niektórzy zaczęli robić? To, co artyści wykorzystują do wyróżnienia się od wieków. Próbują szokować.
Rysunek i chyba w ogóle jakiekolwiek hobby są zniekształcone przez algorytm TikToka. Algorytm głównie promuje nadmiernie emocjonujące treści, ponieważ to generuje zaangażowanie, polubienia i wyświetlenia. Im bardziej szalone, tym więcej zaangażowania zdobędą, pozytywnego lub negatywnego. Co zmieniło nasze postrzeganie tego, co jest normalne i czym ma być rysunek i sztuka. Dlatego w TikToku najpopularniejsze nie są po prostu jakieś fajne prace, ale głupie challenge. Typu wylałem kawę na rysunek i potem zacząłem przy jej pomocy rysować. Fajnie, tylko po co? Inną patologią artystycznego internetu jest udawanie. Pokazywanie wręcz epickiego efektu i sugerowanie, że wszystko robi się bez większego problemu. Pamiętam filmy człowieka rysującego portrety ludzi w metrze i pokazujące fenomenalny efekt. Co prawda praca nad takim szybkim szkicem, w cudzysłowie oczywiście, musi zająć około półtora do dwóch godzin, ale oczywiście wszystko nakręcone jest w taki sposób, że film sugeruje, że twórca robi to w trzy minuty między przystankami, a siedzący naprzeciw model kompletnie nie zauważa typa wpatrującego się w niego i intensywnie rysującego. Rezultat? Miliony wyświetleń i obserwujących. Co prawda takie rysowanie jest po prostu niemożliwe, ale laicy o tym nie wiedzą i myślą, że wszystko powstaje na pstryknięcie palca. Ale to tylko początek. Znacznie lepszy przykład to artysta rysujący jak drukarka. Od góry, kreska po kresce. Idealne proporcje, idealny poziom waloru i kontrastu. Normalnie Da Vinci naszych czasów. Co prawda nigdy nie pokazał na filmie, jak wygląda jego otoczenie, jak to rysuje. Czy nie używa urządzeń pokroju kamera lucida, która jeśli się przez nią patrzy, to rzuca idealne odbicie referencji na kartkę, choć na filmie tego w ogóle nie widać. I tutaj znowu, laicy nie mają o tym pojęcia, że takie urządzenia istnieją i myślą, że widzą geniusza przy pracy. Kolejne miliony wyświetleń i przekonanie, że rysunek jest tylko dla utalentowanych geniuszy. Swoją drogą jestem ciekaw, ile ludzi patrząc na taki filmik pomyślało, że nie warto nawet spróbować, bo po co się wychylać ze swoimi wypocinami? Myślę, że mogło być ich setki lub nawet tysiące. Dobra, idziemy do następnego powodu, przez który media społecznościowe zabijają rysunek. Są nim wszelkiego rodzaju dramy. Pojawiają się wszędzie, w każdej przestrzeni i w każdym temacie. Twórcy nie są wyjątkiem. Ale znowu, jeśli chodzi o rysunek, ma to też swoje konsekwencje. Współczesny internet jest dla artystów największą galerią świata. Coraz częściej też staje się prawdziwym polem minowym. Dla bardzo szerokiej grupy ludzi, którzy się tym zajmują, rysunek jest prawdziwą odskocznią i metodą na oderwanie się od szarej prozy życia. Robią to, bo to kochają. Chcą być w nim coraz lepsi i czasem chcą się podzielić postępami swojej pasji. Publikują zatem w internecie i spotykają się z ostracyzmem i czasem nawet hejtem.
W odróżnieniu od bardzo wielu osób uważam, że jeśli publikuje się w internecie, to trzeba się z tym po prostu liczyć. Hejterzy byli, są i będą. Zazdrość, zawiść lub zwykła głupota towarzyszą nam przez całą naszą historię. Tak jest od zawsze. Zamieszczając pracę, wystawiasz je na widok publiczny. Widzą je ludzie mądrzy, jak i głupi. Przyjmujesz wszystkie tego konsekwencje, zarówno dobre, jak i złe. Wszelkiego rodzaju piętnowanie hejtu w internecie nic nie da. To jest walka z wiatrakami. Jeśli chcesz pokazywać się publicznie, to przygotuj się na wszystko. To są konsekwencje wolności słowa. Każdy w internecie może powiedzieć wszystko, choć to się też powoli zmienia. Wcale nie na lepsze. Tu zacytuję Woltera, który powiedział: nie zgadzam się z tym, co mówisz, ale oddam życie, żebyś mógł to powiedzieć. Nie możemy jako artyści oczekiwać od innych tylko pochwał. Krytyka jest ważna i nie należy do niej podchodzić emocjonalnie. Ty jako artysta masz kreować emocje widzów, a nie samemu im ulegać. Ale z drugiej strony wszelkiego rodzaju dramy zabijają twórczość, bo bardziej koncentrujemy się nad tym, co ktoś powiedział, a nie na tym, co najważniejsze. Niektórzy traktują dramę jako sposób wyróżniania się i wybicia na tle innych. Reagując na pewne działania, nawet z oburzeniem, sprawiamy, że działania takich ludzi zaczynają być dla nich skuteczne. Jedynym sposobem na zaczepkę w sieci jest niedostarczenie tego, na co liczy zaczepiający, czyli uwagi i atencji. Jeśli zatem trafi ci się taka sytuacja, to nie brnij w jałowe dyskusje, tylko po prostu rób swoje. Psy szczekają, karawana jedzie dalej. No dobra, jak widzisz, internet dla nas artystów ma swoje dobre, jak i złe strony. Ale mam nieodparte wrażenie, że tych złych jest znacznie więcej. Jest to trochę pesymistyczne stwierdzenie, ale cóż, może to tylko moje odczucie. Jednak żeby nie kończyć tego filmu w tak negatywny sposób, postaram się podać kilka wniosków, które mogą trochę przeciwdziałać negatywnemu wpływowi mediów społecznościowych na naszą twórczość. Pierwszy z nich jest następujący. Miej odwagę pokazywać swoje błędy. Jesteśmy ludźmi i je popełniamy. Drugi. Miej odwagę, by być w czymś kiepskim i się do tego przyznać. Jeśli zaczynasz się czegoś uczyć, jest to naturalny stan i świadomość tego może bardzo ci pomóc właśnie na początku nauki. Następny. Nie musisz być profesjonalistą. Możesz traktować rysunek jako hobby. Jeśli ktoś będzie ci mówił, że nie możesz rysować w ten czy w inny sposób, to po prostu spytaj. Dlaczego? Dalej. Nie popadaj w szał zakupów. Ważne jest co i jak tworzysz, a nie na czym tworzysz. No i na koniec, jeśli ktoś na siłę chce wciągnąć cię w dramę lub po prostu dla własnej uciechy pojechać twoją pracę, to wiedz, że takie osoby karmią się atencją. Wystarczy je zagłodzić.
No i chyba to tyle na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się ten film, to możesz dać mi łapkę w górę, podbić lub napisać coś miłego w komentarzu. Jeśli nie, to możesz spróbować wciągnąć mnie w internetową dramę. Ciekaw jestem, czy Ci się uda. Tymczasem do następnego. Cześć.